Zacznij.
Dzień dobry bardzo serdecznie, szczęść Boże wszystkim na konferencji prasowej Prawa i Suwerenności, a bardziej mojej, prezesa Adriana Witka. Myślę, że Państwo mogli usłyszeć jakieś 20-30 minut temu, jak to pan marszałek Sejmu oznajmił, iż odbędą się wybory prezydenckie 30 marca, tak. Więc myślę, że każdy jest zszokowany. Ja również, ponieważ ta konferencja miała się odbyć we wtorek. Drodzy Państwo, podjąłem tą decyzję, tą arcyważną decyzję, tą decyzję, która musiała być podjęta. Przez ostatnie lata Polska była pod złymi prezydentami. Miała po prostu złych prezydentów. Miała prezydentów, którzy nie dbali tak naprawdę o polską rację stanu, więc podjąłem tą decyzję jako niezależny kandydat Adrian Witek startować na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Jako niezależny kandydat zamierzam dbać o polską rację stanu, o polską myśl, nie tylko robotniczą, tak jak tu by lewica mogła powiedzieć, ale narodową. Drodzy Państwo, w moim programie, nie zamierzam jeszcze go ukazywać, lecz w moim programie między innymi przewidujemy bezwzględny zakaz aborcji i bezwzględny zakaz dla in vitro. Ale tutaj zaraz jakieś lewaczki mogą nam powiedzieć, że zakaz in vitro będzie zły, ale mam też wpisaną promocję leczenia bezpłodności, która jest tak naprawdę chrześcijańską alternatywą do leczenia. In vitro to nie jest leczenie bezpłodności. In vitro to jest tak naprawdę zapładnianie kobiet jak krowy we wsi. A nie możemy do tego pozwolić, nie chcemy, aby takie rzeczy się działy. Będziemy dofinansowywać chrześcijańskie leczenie, normalne leczenie bezpłodności, tak aby kobiety mogły zajść w ciążę bez problemu, bez jakichś tutaj dywagacji typu sztuczna impregnacja. Drodzy Państwo, następnym postulatem to jest wpisanie do Konstytucji ochrony życia od poczęcia. Nie damy się, proszę Państwa, nie będziemy się tutaj płaszczyć nad lewicową dywagacją, nie będziemy się płaszczyć nad lewicową Nad lewicowym chłamem tak naprawdę. To, co było nam ukazywane przez ostatnie lata, to jest chęć zabijania dzieci przez lewą stronę, a my wpiszemy do Konstytucji ochronę życia od poczęcia. Tak, drodzy Państwo, ochrona życia od poczęcia w Konstytucji. I tak będzie. Następnym postulatem to będzie wprowadzenie ustawowego zakazu promowania ideologii gender i LGBT w szkołach i w instytucjach państwowych. Drodzy Państwo, nie możemy pozwolić sobie, aby tak skrajne dywagacje jak ideologia gender, lewicowa ideologia LGBT były ukazywane w szkołach. W szkołach czy też w instytucjach publicznych. Nie będziemy pozwalać na taki ochłap, aby się pokazywał w szkołach, aby taki ochłap uczył nasze dzieci, jak robić te różne, no nie będę mówił tutaj na głos, bo też dzieci nas oglądają, ale nie będziemy pozwalać na takie ideologie w szkołach i też w instytucjach państwowych. Drodzy Państwo, musimy chronić naszą tradycyjną rodzinę, tak jak to mówią za granicą, ta nuklearna rodzina, czyli rodzina ojca i mężatki, czyli żony. Musimy chronić i wspierać te małżeństwa poprzez niskie podatki i większe ulgi dla rodzin. Musimy tak naprawdę wspomagać nasze rodziny po tym, co zrobiły lewicowe ochłapy, lewicowe rządy i musimy usunąć tą dywagację, która była nam ukazywana poprzez jakieś tutaj ideologię gender, ideologię LGBT. Drodzy Państwo, obniżymy VAT do 18%. Dlaczego do 18%? 18% to uprości nasz system podatkowy. Będziemy upraszczać system podatkowy w taki sposób, aby nie spowodować dziury w budżecie, ale też będziemy obniżać tak naprawdę będziemy obniżać wynagrodzenia różne. No po co nam taki jest wielki rząd, po co nam takie wielkie kancelarie prezydenta? Nie potrzebujemy tego. My to wszystko ogarniemy. Drodzy Państwo, stop wyprzedaży polskiej ziemi i firm obcemu kapitałowi. Nie będziemy sprzedawać już naszych ziem, nie będziemy sprzedawać naszych firm obcemu kapitałowi. Cały czas jesteśmy sprzedawani, czy to Niemcom, czy to Rosjanom. Tak naprawdę Nasza polska poczta została sprzedana haniebnie Niemcom. Już teraz można to nazywać Polnische Post. Nie będziemy takich rzeczy robić. Odzyskamy polską pocztę, odzyskamy resztę firm, które zostały sprzedane. Czy to chcą te lewicowe, lewicowy Zachód, czy chce, czy ten prawicowy Wschód chce, odzyskamy to. Nie będziemy sprzedawać polskiej ziemi ani firm obcemu kapitałowi. Drodzy Państwo, ochrona przed lewicową rewolucją kulturową. Wprowadzimy absolutny zakaz finansowania z budżetu państwa lewicowych organizacji pozarządowych i organizacji promujących obce ideologie. Jesteśmy tak naprawdę gwałceni przez ostatnie lata przez Zachód czy przez Wschód, przez ich propagandę. Musimy się oddzielić od tych lewicowych ideologii, ale już o tym mówiłem, proszę Państwa. Po prostu nie będziemy już finansować z budżetu państwa lewicowych, skrajnie lewicowych, propagandystycznych organizacji. Drodzy Państwo, już wcześniej mówiłem o instytucjach państwowych, ale też zrobimy wielką reformę systemu edukacji. Szkoła bez ideologii gender i lewicowej propagandy. Będę wymuszał od ministra edukacji, aby sprawdził wszystkie lektury obowiązkowe w szkołach podstawowych, aby usunąć te, które ten lewicowy poprzedni rząd dodał. Jak dobrze pamiętamy, były tam lektury, które promują LGBT, które promują oczywiście tutaj zmianę płci, która oczywiście jest zwykłym ochłapem, bo nie ma czegoś takiego jak zmiana płci. Oczywiście zamiast tej ideologii gender i lewicowej propagandy będziemy wzmacniać rolę historii i patriotyzmu w programach nauczania. Będziemy uczyć dzieci o naszej historii, zwiększymy obszar kulturowy, który się ukazuje u nas w szkole i stworzymy tak, że w końcu dzieci będą wiedziały, na czym polega polskość, na czym polega oczywiście patriotyzm. Drodzy Państwo, ograniczymy wpływy, które są szkodliwe dla nas z zagranicznych fundacji, które próbują ingerować w polską politykę. Są takie organizacje. Myślę, że do tego się odniosę na następnych konferencjach, na już oficjalnych wiecach wyborczych, więc o tym później.
Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o energetykę narodową, to absolutna niezależność od obcych dostawców. Stop importowi węgla z obcych państw po zawyżonych cenach. Inwestycje w polskie kopalnie. Będziemy inwestować w polskie kopalnie węgla, bo to my mamy dużo węgla, a po co z takich Niemiec czy Rosji sprowadzać? Przepraszam bardzo, ale muszę się napić, bo coś mnie suszy. O. Dobrze, proszę Państwa. Będziemy inwestować w polskie kopalnie węgla, w polskie kopalnie innych minerałów. Będziemy też próbować oczywiście wydobywać ropę, która tak naprawdę jest u nas i to w dość dobrych złożach. Drodzy Państwo, tak jak dobrze pamiętacie, w ubiegłym roku, a naprawdę latach jeszcze zarządów Angeli Merkel, to Niemcy budowały strategiczną rezerwę gazu i ropy. My zrobimy to samo. My uzależnimy się od Niemiec, zbudujemy swoje rezerwy ropy, swoje rezerwy gazu. Koniec z uzależnieniem od Niemiec, koniec z uzależnieniem od czwartej Rzeszy, którą jest Unia Europejska. Drodzy Państwo, każdy mówi o niskich cenach węgla, gazu, ropy, paliwa, a ja mówię o preferencyjnych cenach. To polska rodzina będzie wybierała, od jakich polskich przedsiębiorców będą kupować swoje dobrobyty, swoje paliwa, swój węgiel, swój prąd, swój gaz. To od polskich przedsiębiorstw. I to będą konkurencyjne ceny, to będą preferencyjne ceny. To ty, drogi obywatelu, będziesz mógł sobie iść do takiej Biedronki, która w końcu będzie polska, czy do jakiegoś sklepu, który tak naprawdę jest na osiedlu. Będziesz mógł tam iść, wybrać sobie co chcesz po konkurencyjnej cenie. A jeżeli ta cena ci się nie spodoba, pójdziesz do innego sklepu i będziesz mógł kupić za inną cenę, za tańszą lub droższą, bo to będzie preferencyjna cena, to ty sobie wybierzesz, drogi obywatelu, ale oczywiście za tańszą. Jeżeli chodzi o Polskę w Europie, to stawiam na Polskę silną. Silną, niepodległą wobec Brukseli. Weto dla wszelkich prób federalizacji Unii Europejskiej. Nie damy się sfederalizować, nie będziemy jakimś ochłapem na arenie międzynarodowej.
Zabezpieczymy suwerenność Polski w Konstytucji. Żadne prawo Unii Europejskiej nie będzie stać ponad prawem polskim. Nie tak jak teraz. Nie będziemy się płaszczyć pod dyktatem Brukseli. Ale oczywiście dalej będziemy współpracować. Ale żadne prawo Unii Europejskiej nie może stać ponad prawem polskim. Składam absolutny sprzeciw wobec narzucaniu Polsce imigrantów i ideologicznych rozwiązań z Zachodu. Żadne pakty migracyjne, żaden zielony ład. Nie będziemy tego wprowadzać u nas w Polsce, bo my jesteśmy w Polsce i to my będziemy decydować, to my Polacy będziemy decydować to, co się dzieje na naszych granicach, to, co się dzieje, jakie prawa są wprowadzane z Unii Europejskiej do Polski. Drodzy Państwo, ostatnie prezydentury tak naprawdę zachwiały nasz silny sojusz w Grupie Wyszehradzkiej. Ja jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej będę budował silny sojusz z krajami Europy Środkowej, czyli z Grupą Wyszehradzką. Nasi sąsiedzi są wspaniali, są też blisko kulturowi, będziemy z nimi współpracować. Myślę, że to będzie świetlana przyszłość dla narodu polskiego. Drodzy Państwo, ja tutaj tak naprawdę mówiąc o tym ogłaszam złoty wiek dla Rzeczypospolitej Polskiej. Złoty wiek, drodzy Państwo. Dlatego proszę na mnie głosować. Wszyscy wprowadzimy tą naszą konserwatywną rewolucję kulturową. Drodzy Państwo, a propos wolności słowa i likwidacji cenzury. Zakazuje się, to ja zakazuję cenzury konserwatywnych poglądów w mediach społecznościowych. Miało to miejsce przez ostatnie lata. Pamiętamy bardzo dobrze rządy byłej lewicy, która usuwała prawicowe media. Tak naprawdę jedynym aktualnie medium prawicowym jest Głos Narodu. Ale będziemy dbać o to, aby nie było monopolu lewicowych mediów, aby był pluralizm polityczny. Polityczny, medialny. No, pluralizm tak naprawdę obydwóch rzeczy. Medialny i polityczny. Drodzy Państwo, reforma mediów publicznych. Jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej zrobię tak, aby następny minister kultury i dziedzictwa narodowego sporządził reformę mediów publicznych. Koniec z poprawnością polityczną i propagandą liberalno-lewicową. PVT będzie wolne, już jest tak naprawdę wolne, lecz niestety niektóre siły skrajnie lewicowe dalej grasują.
Drodzy Państwo, mówiliśmy o końcu zniesieniu zakazom konserwatywnych mediów w publice, ale też pamiętajmy o tych niezależnych dziennikarzach, o organizacjach patriotycznych. Więc wprowadzę ustawę ochrony dla niezależnych dziennikarzy i organizacji patriotycznych. Będziemy chronić wszystkich dziennikarzy, będziemy wszystkich dziennikarzy dbać o nich. Nie będziemy ich gnębić, tak jak to ostatni rząd lewicy robił. Drodzy Państwo, jest wiele więcej, o czym mógłbym przeczytać ze swojego programu, lecz myślę, że się widzimy na następnych konferencjach. Poczekajmy do Komitetu Wyborczego. Drodzy Państwo, nie słychać? Dobrze, drodzy Państwo, szczęść Boże, z Panem Bogiem. Widzimy się na następnych konferencjach i widzimy się w moim komitecie wyborczym. Ave Maria, dziękuję serdecznie. I no w sumie można parę pytań zadać, ale z 4 pytania poproszę maksymalnie, bo czas tutaj gnębi nas. Dobrze, już proszę zamknąć, to tyle tam będzie.
Witam serdecznie. Słyszeliśmy wiele propozycji, kilka sensownych, kilka według mojej oceny niesensownych, jednakże wydaje mi się, że te propozycje są nierealne do zrealizowania z pozycji prezydenta, a więc w kontekście tego, że na przykład działania Rady Ministrów nie leżą w kompetencjach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, tylko prezes Rady Ministrów stoi na czele Rady Ministrów, to jak pan chce dokonać swoich działań, które leżą w kompetencjach Rady Ministrów?
Oczywiście, na początku bodajże powiedziałem i zamierzam tylko i wyłącznie powołać prawicowy rząd bądź centroprawicowy rząd, czyli rząd, który dba o Polskę, o Polskę naszych marzeń.
Proszę panie prezesie, dobrze.
Po dwa pytania maksymalnie, poproszę.
Jednakże nie jest to swojego rodzaju hipokryzja, skoro mówi pan panu prezydentowi Sosnkowskiemu, że powinien powołać większościowy rząd, a co jeśli Lewica i Centrum miałyby większość, czy nie powołałby pan wtedy rządu centrolewicowego? I ewentualnie wtedy jeszcze istnieje coś takiego jak drugi krok konstytucyjny.
Oczywiście, żebym powoływał większość, ale większość sensowną, większość, która będzie patrzyła na sytuację Polaków, Polek i Polaków. Nie możemy się płaszczyć pod lewicowymi, skrajnie lewicowymi partiami.
No, według mojej oceny nie ma żadnej skrajnie lewicowej partii, jednakże dobrze, wydaje mi się, że każdy z tego wyciągnął coś chciał.
ZSD, proszę pana.
ZSD nie jest skrajnie lewicową partią, tylko lewicą.
Dobrze, dziękuję. Poproszę następną osobę z pytaniem.
Nie słychać pana, ale witamy. Chyba ktoś słyszy tego pana? No dobrze, proszę państwa, skoro tutaj się coś zepsuło, to my zakończymy tą konferencję. Ja serdecznie zapraszam na następne konferencje, no bo to nie ma sensu, jeżeli nie działa. Dziękuję bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem, drodzy Państwo, i głosujmy tak, jak powinniśmy, jak Polacy. Dziękuję.